Wiceszef M S Z, spotkania Morawieckiego z liderami państw częścią planu wobec Putina i Łukaszenki. Wiceszef M S Z o ofensywie dyplomatycznej premiera, rozmowy z przywódcami państw europejskich to część większego planu. Premier Mateusz Morawiecki udaje się na rozmowy z przywódcami Niemiec i Wielkiej Brytanii i ze wspólnym mandatem państw naszego regionu, powiedział wiceminister spraw zagranicznych Marcin Przydacz. W ocenie Przydacza to wpisuje się całościowo w duży plan dyplomatyczny, który ma na celu wypracowanie jedności i twardych sygnałów wobec Moskwy i Mińska. Rzecznik rządu Piotr Müller poinformował, że w czwartek premier spotka się z kanclerz Niemiec Angelą Merkel i Olafem Scholzem, kandydatem na nowego kanclerza Niemiec. W piątek Mateusz Morawiecki będzie rozmawiał z premierem Wielkiej Brytanii Borisem Johnsonem. Agenda rozmów to nie tylko kwestia sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, ale szerszej sytuacji bezpieczeństwa w regionie i tych agresywnych, hybrydowych działań Aleksandra Łukaszenki, także ruchów wojsk wokół Ukrainy. Coraz więcej sygnałów świadczy o tym, że mamy do czynienia z rosnącym napięciem na granicy między Rosją i Ukrainą, powiedział Przydacz. Podkreślił, że konieczność aktywnych działań polskiej dyplomacji jest spowodowana sytuacją na granicy, wydarzeniami na Ukrainie, rosyjskim szantażem na rynku gazu oraz działaniami dezinformacyjnymi. To wszystko powoduje, że najbliższe tygodnie, miesiące, przy bierności Europy, świata zachodniego mogą być bardzo niestabilne i niebezpieczne. Stąd też Polska jako państwo graniczne wschodniej flanki NATO aktywnie próbuje pobudzić naszych partnerów, utrzymując koalicję jedności europejskiej, powiedział wiceszef polskiej dyplomacji. Przypomniał, że premier Morawiecki zaczął cykl spotkań od rozmów z liderami państw naszego regionu, państw bałtyckich, państw Grupy Wyszehradzkiej, a także Chorwacji. Zaznaczył, że równolegle szef M S Z Zbigniew Rau był w Rumunii, a prezydent Andrzej Duda rozmawiał z prezydentem Bułgarii. I z takim wspólnym mandatem Europy Środkowej i Wschodniej premier udaje się na kolejne rozmowy z liderami państw zachodnich. To wpisuje się całościowo w duży plan dyplomatyczny, który ma na celu wypracowanie jedności, twardych sygnałów wobec Moskwy i Mińska, aby nie dopuścić do agresywnych działań, które mogą zagrozić pokojowi i stabilności, powiedział Przydacz. Wiceszef M S Z pytany, czy podczas rozmów w Berlinie poruszony zostanie również temat gazociągu Nord Stream dwa, odparł, że tematyka energetyczna jest i będzie poruszana w rozmowach z partnerami zachodnimi. Jak wskazał, jest to instrument, którym prezydent Rosji Władimir Putin próbuje destabilizować rzeczywistość w Europie Środkowej i Wschodniej oraz wpływać na decyzje polityczne państw zachodnich. Przydacz dodał, że gazociąg Nord Stream dwa nie został jeszcze w pełni uruchomiony, a już Putin zaczyna grać tym instrumentem.
Premier Morawiecki w ostatnich dniach spotkał się z przywódcami Litwy, Łotwy, Estonii, a także premierami państw Grupy Wyszehradzkiej oraz z premierem Chorwacji. W środę premier w Paryżu rozmawiał z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem, po południu z premierem Słowenii Janezem Janszą. Na granicach Unia Europejska i Białorusi trwa kryzys, odkąd na wiosnę gwałtownie wzrosła liczba prób nielegalnego przekroczenia granicy białoruskiej z Litwą, Łotwą i Polską przez migrantów z krajów Bliskiego Wschodu, Afryki i innych regionów. Unia Europejska i państwa członkowskie podkreślają, że to efekt celowych działań reżimu Aleksandra Łukaszenki, który instrumentalnie wykorzystuje migrantów w odpowiedzi na sankcje. Od początku roku Straż Graniczna zanotowała ponad trzydzieści cztery tysiące prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej, z czego ponad sześć tysięcy w listopadzie, blisko siedemnaście przecinek trzy tysięcy w październiku, prawie siedem przecinek siedem tysięcy we wrześniu i ponad trzy przecinek pięć tysięcy w sierpniu. Od drugiego września w związku z presją migracyjną w przygranicznym pasie z Białorusią w stu osiemdziesięciu trzech miejscowościach województwa podlaskiego i lubelskiego obowiązuje stan wyjątkowy. Został on wprowadzony na trzydzieści dni na mocy rozporządzenia prezydenta Andrzeja Dudy, wydanego na wniosek rządu. Sejm zgodził się na przedłużenie stanu wyjątkowego do drugiego grudnia.